Chcesz zjeść zdrowe i pożywne śniadanie pełne białka? To obejrzyj ten film do końca. Zaczynajmy! Najpierw przygotujemy naszą pastę z twarożku. Dodamy do niego lekki i kremowy skyr islandzki, który dostarczy nam dawki białka i zawiera śladowe ilości tłuszczu. Posiekamy szczypiorek, rzodkiewkę i koperek, dodając do pasty. To dodatkowy zastrzyk witamin i minerałów. A teraz dwa jajka gotowane na miękko. Doskonałe źródło białka i energii. Mieszamy wszystkie składniki i przechodzimy do dekoracji bułki orkiszowej, która jest pełna błonnika. Nakładamy grubą warstwę naszej twarożkowej pasty, dwa plastry soczystego pomidora, które dodadzą koloru i witamin. A teraz wisienka na torcie. Chrupiące chipsy z boczku. To wyjątkowy smak, który doda odrobinę wyrazistości naszemu śniadaniu. No i gotowe! Oto nasze zdrowe i smaczne śniadanie dla trenujących na siłowni. Pełne białka, witamin i energii, które pomogą Wam osiągnąć najlepsze rezultaty.